Stop! Czekaj! Ja jestem Kula, mam dziewiętnaście lat i jeżeli teraz się zaskoczę, to obejrzysz ten film do końca. To jest twoje zgłoszenie na twoje pięć minut. Zaskoczony? Jeśli nie albo nie ogarnąłeś, to i tak proszę, daj mi szansę, bo w tym filmie naprawdę będzie się dużo działo. Wtedy otrzymałem wiele wiadomości od przyjaciół, by wysłać swoje zgłoszenie, więc uznałem, że będzie to niezła zabawa i szansa, by zaistnieć w social mediach. Plan był prosty, zrobić szybki, pozytywny i pełen dopaminy film, a to kocham robić.
Ej, ej, tak szczerze, mega mocne.
Moi drodzy, moim pierwszym zadaniem do wykonania z listy będzie challenge, ale czekajcie chwilę, bo nasz miły Frizoluszek z pewnością coś wie na ten temat. Niestety od razu przypomniał mi się ten moment wyzyskiwania takiego małego twórcy jak ja. Dlatego tak jak powiedział mi mój przyjaciel tłumacz, musiałem zrobić challenge, czyli dokonać prowokacji. To by było troszeczkę za mocne, więc musiałem zmienić swoje plany. A wszystko tylko po to, by umieścić zdjęcie moich przyszłych towarzyszy na ścianie. Wiem, że możecie być lekko przerażeni początkiem filmu, ale tak serio to zrobiłem legitny challenge i specjalnie pojechałem do dawnej stolicy Polski i bazy ekipy, czyli Krakowa.
No, jesteśmy na rynku w Krakowie.
Więc zdobyłem parę miłych osób, a z biegiem czasu nawet przykułem uwagę innych. I przedstawiłem niezwykle cringe'owy trik, co było już przesadą, ale cel został osiągnięty.
Dzień dobry. Przedstawię wam sztuczkę, tak zwane pojawienie Friza. Mam tutaj tak zwane wiaderko. Nie ma nic.
Nie ma, nie ma, nie ma.
I teraz nałożę tak zwany ręcznik. Obrócę się.
Wypalić, no.
Dobra. Teraz, o ile się założymy, że tam jest frizoluszek.
Mogę się o buziaka założyć.
O, o buziaka.
Ale jak jest, to ty mi dajesz buziaka.
Tak? O kurde, to tak to mi nie pasuje, dobra.
No chyba tak.
Kto chce odsłonić? Masz, koleżanko. O kurde!
Wow!
Niesamowite!
Wow!
Chce ktoś balona na pamiątkę?
Ja chcę, ja chcę, ja
Proszę bardzo. Ej, bo tu ludzie w Krakowie są mega szczęśliwi tacy. Wersow! Kochamy cię!
Zbiłem piątki, przy okazji zebrałem followy, wróciłem do domu i przyszedł czas na opinię znajomych. Moi drodzy, jesteśmy już pod mieszkaniem i wejdziemy tam z hukiem, to wam gwarantuję. Co o mnie sądzisz?
Że jesteś super. Aha.
Ale czemu się przestraszyłeś?
Cześć, uczę się całek.
No umiesz przed kamerą, co o mnie sądzisz? Szybko, jedno słowo.
No pier... ty.
Po odwiedzinach zadzwoniłem jeszcze do kolegi, a drugiego odwiedziłem w samochodzie.
No nie wiem, tak pozytywnie myślę, w sumie nigdy negatywnie o tobie nie myślałem.
Aha.
No nie wiem, no dalej jesteś ważny jakby dla mnie.
Kleiło ci się, jest druga w nocy.
To dobra, to mam ci mówić ten, tak.
No to miłe, dzięki, Roman.
Dawaj, zaczynaj!
Kula jest najlepszym człowiekiem, jakiego poznałem w życiu. Jesteś chory, cringe'owy, po***ny, pasuje do was jak...
Definitywnie najbardziej boję się słodkich kotków, mini Majka oraz wody.
A tak serio to boję się braku swobody w ruchu, co łączy się z moją klaustrofobią i nienawidzę po prostu igieł. Ale za to zebrałem moich przyjaciół, co uwierzcie mi nie było takie łatwe i wspólnie ułożyliśmy napis, który ma zachęcić ciebie, tak dokładnie ciebie, do pójścia na film sto dni do matury, którego premiera będzie miała miejsce już dwudziestego ósmego lutego. No nie ma chyba skuteczniejszej reklamy niż ta, pewne dwadzieścia pięć osób. A przy okazji zapytałem moich podopiecznych, z kim wybiorą się na ten seans.
Chciałabym z pieskiem, ale pójdę z chłopakiem.
Z Markiem.
Z babcią.
Z moim cefalem.
Znajomymi ze studiów.
Chłopakiem i z siostrami, przyjaciółkami.
Sam. Z chłopakiem.
Miało być trzydzieści sekund freestylu, no to jest i to dosłownie.
Od dziecka uśmiechnięty chłopak, a świat szybko to zweryfikował. Od czasu wirusa wszystko zaczęło się sypać, lecz nigdy nie sypał się towar. W życiu starałem się tym, co kocham, kierować. Presja zjadła jak większość, zamiast YouTube'a poległem i codzienność szkolna. Nie czaję ludzi, co mówią, że to cringe, nie siedź na dupie stary, bo życia szkoda. Skilla brakuje, się tego nie wstydzę, więc uszy do góry i otwarta głowa. Rodziców bardzo kocham i obiecuję, że jak się wybiję, to połowę zarobionej kasy oddam. I już było blisko, by została ostatnia prosta. Ostatnie zawody i ostatnia akcja. Diagnoza prosta, naderwane więzadła. Ej.
Drodzy widzowie, rozprawki w szkole to nie była moja najmocniejsza strona, a w życiu kieruję się tym, że lepiej się śmiać niż płakać i staram się tym samym zarażać moich kompanów na życiowej drodze. Ważne dla mnie jest zdrowie, które częściowo utraciłem przez liczne kontuzje oraz dobro moich bliskich. Mam nadzieję, że udało się nie tylko przekonać Państwa do mojego punktu widzenia, ale również zainspirować do dalszych przemyśleń nad poruszonym tematem. Dałeś za mało czasu na film.